Często w życiu potrzebujemy pomocy. Czasami wstyd się do tego przyznać, ale tak jest. Z pewnością nie jeden raz otrzymaliśmy złą radę. Z pewnością też każdy z nas kiedyś w życiu otrzymał radę dobrą. I teraz wyobraź sobie, że możesz zadać jedno pytanie. Jedno pytanie osobie, która wie wszystko, absolutnie wszystko. Jak byś je sformułował? I znowu, my często szukamy odpowiedzi na te pytania, które stawiamy. Stawiamy je bardzo często. Szukamy odpowiedzi u znajomych, szukamy odpowiedzi w internecie, u celebrytów albo pytamy czata GPT. A jednak rzadko kiedy kierujemy te pytania do osoby, która wie wszystko. Do Boga. Izajasz, kiedy mówi o Mesjaszu, przedstawia go w 5 wersecie 9 rozdziału w ten sposób. Nazwą go Cudowny Doradca, Bóg Mocny, Ojciec Odwieczny, Książę Pokoju. I to określenie cudowny doradca nie jest tylko takim płytkim, powierzchownym, takim jakim bywają nasze źródła informacji. Cudowny doradca to nie tylko ktoś, kto poda informację, kogoś, kto zasugeruje, wskaże właściwy kierunek, ale kogoś, kto będzie z nami w całej naszej podróży. Kogoś, kto ma już doświadczenie, kogoś, kto wie, kogoś, kto zna, kogoś, kto również wie, dlaczego i jakie są pozytywne skutki danej decyzji. Wyobraź sobie, że stoisz na brzegu jeziora, we mgle. Chcesz się przedostać na drugą stronę i woda co prawda jest spokojna, ale drugiego brzegu nie widać. Ty nie wiesz jak, nie masz żadnego doświadczenia, ale obok ciebie stoi przewodnik, który zna ten akwen jak własną kieszeń, który doskonale wie, gdzie jest bezpiecznie, a gdzie bezpiecznie nie jest. I możesz powiedzieć, okej, daj mi mapę, poradzę sobie sam. Ale ten przewodnik mówi, po co? Zaufaj mi, chodź za mną. I to jest właśnie różnica między informacją a prowadzeniem. My często chcemy od Boga tylko informacji, ale On oferuje coś więcej. On oferuje prowadzenie. Jego doradztwo nie jest tylko czyste czy techniczne. Ono bierze pod uwagę całego człowieka. Serce, lęki, pragnienia, ograniczenia i przyszłe konsekwencje. Jego słowa nie tylko są mądre, one są uzdrawiające. Jego rady nie tylko wskazują drogę, one przemieniają człowieka, który tą drogą idzie. I co ważne, cudowny doradca nigdy nie manipuluje dla własnych celów. Ludzie często radzą nam według swoich interesów. Z pewnością tak w życiu miałeś.
Ale Jezus jest jedynym doradcą, którego motywacją jest nasze dobro, nasza świętość, nasza przyszłość w wieczności z Nim. Jeżeli On naprawdę jest cudownym doradcą, to oznacza, że najlepsze decyzje w życiu nie wynikają z kalkulacji, czy naszego doświadczenia, czy z trendów, ale z posłuszeństwa Jego głosowi. Czy wierzę w Jego mądrość bardziej niż w swoją? Czy kiedy mam wybór, wygodne albo właściwe, to podejmuję właściwą decyzję? Czy potrafię milczeć i czekać na Jego odpowiedź? Czy potrafię odłożyć własne pomysły, by przyjąć Jego i Jego wolę? I może właśnie tam, w tej konkretnej dziedzinie mojego życia, On od dawna próbuje mówić. Poprzez swoje słowo, czy poprzez sumienie ukształtowane Duchem Świętym, czy przez okoliczności, przez poruszenie serca. Może to nie przypadek, że akurat dzisiaj słyszysz o Nim jako o cudownym doradcy. Bo On nie przyszedł tylko po to, żeby dać nam wieczność, żeby przekazać informacje o tej wieczności. On przyszedł po to, by prowadzić nas teraz, przez decyzje, przez rozdroża, przez wątpliwości. Może największym aktem wiary nie jest powiedzenie wierzę w Jezusa. A może to jest powiedzenie Jezu, ufam Twojej mądrości bardziej niż swojej.